Organizatorem zbierania podpisów pod apteką Świętego Mikołaja. A zbieramy dlatego, że zginęła tu kobieta, która miała osiemdziesiąt trzy lata, znajoma. I po prostu chcemy tu zabezpieczyć te przejście, żeby było bezpieczniej, bo nieraz miałem też takie sytuacje, że sam musiałem uciekać z tego przejścia, bo zostałbym potrącony przez samochód kierowców. A chcemy tutaj zrobić albo między czternastą, czternastą a piętnastą trzydzieści, żeby postawili tu radiowóz, lub światła dotykowe, że po prostu ktoś jak będzie chciał przejść, żeby sobie nacisnął i po prostu bezpiecznie przejdzie, bo kierowca będzie musiał się zatrzymać.